dwudziestego września Dzień Przedszkolaka. Czego życzylibyście naszym przedszkolakom?
Otwartości, odwagi do poznawania świata samodzielnie, no i dużo, dużo, dużo miłości.
Odnoszenia samych sukcesów i realizacji zaplanowanych zadań.
Uśmiechu przede wszystkim i pozytywnej energii.
Fajnej zabawy i radości z życia. Zdrowia.
Dobrej zabawy, uśmiechu, szczęścia, fajnych wycieczek i dobrego jedzonka.
Dużo, dużo szczęścia, zdrowia, radości, dużo zabaw i żeby każde dziecko było grzeczne jednak.
Ogromu wrażeń, bajkowych postaci i przede wszystkim wspaniałych wspomnień z przedszkola.
Żeby nigdy nie przestawali marzyć.
Kochane dzieci, w dniu waszego święta życzę przede wszystkim zdrowia, uśmiechu i dużo prezentów.
Dużo zdrowia, dużo uśmiechu przede wszystkim oraz odwagi do podziwiania i do poznawania tego jakże dużego świata dla nich.
Dużo uśmiechu, dużo zabawy.
Dużych placów zabaw i żeby ciocie też były uśmiechnięte.
I przede wszystkim spełniajcie swoje marzenia. One naprawdę się spełnią. Wszystkiego dobrego, dobrej zabawy w całym roku przedszkolnym.
Uśmiechu, żeby cieszyły się każdym dniem, który spędzają w przedszkolu i oczywiście tego, żeby korzystały z tych lat beztroski, dobrej zabawy i nauki.
Drogie dzieci, życzę Wam, żebyście były zawsze uśmiechnięte, żebyście spełniały swoje marzenia, żeby zawsze świeciło dla Was słoneczko, żebyście zawierały piękne i trwałe przyjaźnie i żebyście bawili się codziennie i korzystali z życia.
Życzę wszystkim dzieciom, aby każdy dzień przynosił Wam szczery, największy uśmiech.
Przede wszystkim radości, uśmiechu, Tak, dużo zdrówka, żeby przychodziły tutaj spełnione, szczęśliwe i żeby każdy dzień był udany.
dużo zdrowia. Dużo zdrowia.
Wszystkiego najlepszego, dużo zabawek, świetnej zabawy, mało płaczu, wyrozumiałości ze strony opiekunek i jeszcze raz świetnej zabawy.
Cały czas dobrej zabawy, beztroskości, żeby cały czas się śmiali e, i żeby ten czas...
Żeby byli szczęśliwi, wesoło.
tak, żeby ten Czas spędzony w przedszkolu był dla nich cudownym wspomnieniem w przyszłości.
Wszystkiego dobrego, dzieciaki.
Dla wszystkich maluszków oraz tych starszych dzieciaczków dużo uśmiechu, radości oraz wielu wspaniałych przygód.
W waszym dniu, drogie dzieciaczki, życzę Wam dużo, dużo uśmiechu na twarzy i wspaniałego dnia.
Tatusiowie życzą wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Przedszkolaka.
Kochane przedszkolaki, z okazji zbliżającego się Waszego święta, czyli Ogólnopolskiego Dnia Przedszkolaka, życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech czas pobytu w przedszkolu będzie dla Was magiczny, radosny. Chciałabym, aby przedszkole było Waszym drugim domem.
Witam Was, kochane dzieci. A czy Wy macie jakieś marzenia?
Trzeba dbać zawsze o ciocię w przedszkolu i się słuchać jej na zajęciach. To moje najbardziej, żeby te wszystkie dzieci tak robiły i to moje najszczęśliwsze marzenie. Bo ja bym chciał zostać hydraulikiem i dostać chomika. Ja marzę o domku dla lalek ze zjeżdżalnią i lalkę. Ja marzę o dużo, bardzo dużo książkach. Ja marzę, żeby mieć w, do, w domu papugi. Ja chciałam tak pływać, nurkować.
Mhm.
Bez rękawiczek. Bo ja chcę latać. Marzę, żeby być, żeby być nurkiem. A ja marzę, żeby być w telewizorze. Ja marzę, żeby była weterynarką. A ja marzę, żeby była w tęczowym świecie. Ja marzę mieć, mieć siostrę i brata.
Mm.
A ja marzę mieć siostrę.
Mhm.
Ja marzę, żeby był nurkiem. O piesku i o średnim domku do zabawy. O wszystkich torach świata i o wszystkich pociągach świata. O Elzie i o lalce. O nowej lalce i o nowym lizaku. A ja o Elzowym lizaku i lalce Elzie. Ja marzę o książce, o samochodzie, o baloniku.
Mhm.
Ja marzę o kotku. O króliczku marzę. O skorpionie. O miliard aut z Lego Champions. O lodach. O nowych ubraniach pewnie. Ja marzę na, na lodach. Loda truskawkowego i śmietankowego. Ja bym chciała marzyć, że mama mnie zabrała na basen i lubi wodę. Pistolet! Moim największym marzeniem jest dostanie drona. Ja bym chciała dostać kotka. Chciałabym, żeby raz, dwa się pojawiły święta, bo bardzo lubię prezenty. Bardzo marzę o kotku. Chcę mieć dużego pluszaka jednorożca. Dużo pluszaków misiu. Grać. Wiśle.